It's holding you up. Pulling those abs in, keeping your hips square to the front.
Napinamy mięśnie brzucha, biodra pod kątem prostym.
One more, and hold.
I jeszcze raz. I stop.
Turn back to the front. We're going to go back to those running lunges.
Teraz zrobimy przysiady biegacza. Schodzimy nisko i tylko z uderzeniem.
Stay down low and tap only. Ready? Here we go.
Gotowi?
In and back.
W przód i w tył.
Stay down low in that tuck position.
I jak najniżej.
Tap front and back.
Uderzenie z przodu i powrót, jakbyście kołysali ciało.
So you're kind of just rocking the body. Feel it in the gluteus.
I jeszcze dwa.
Quads isometric. Two more.
Jeden.
One more.
I stop.
And hold. Change leg, position, tap, and back.
Druga noga, pozycja, uderzenie i powrót.
Push through that heel.
Wypychamy z pięty.
Abs in, supporting the low back.
Mięśnie brzucha napięte.
We have 8 reps.
9 razy.
2 more.
I jeszcze dwa.
1 more.
Jeszcze jeden.
And hold.
I stop.
Come on up. We'll go to our lateral raises.
Unoszenie na boki. Gotowi?
Ready? And lift up and down.
W górę i w dół.
No higher than your shoulders, okay?
Nie wychodzimy poza linię ramion.
Contracting your abs as you lift up.
Napinamy mięśnie brzucha podczas podnoszenia.
Our shoulder muscles are made up of 3 muscle groups, front, middle, and back.
Mięśnie naramienne składają się z trzech grup mięśni. Przednich, środkowych i tylnych.
Last one, and hold.
Ostatni. I stop.
Let's go back to the chair and do those concentration curls.
Wracamy do krzesła. Do uginań przedramienia z podparciem.
Support, ready, 2 counts up, 2 counts down, up, 2, and down.
Oparcie, gotowi. Liczymy na 2 w górę i na 2 w dół.
Good.
W górę, 2 i w dół.
Nice, smooth movement, no jerking, like in your back or your neck.
Dobrze, płynne ruchy, bez pochylania pleców i karku.
Hold it all nice and straight. Pull your abs in.
Trzymajcie się prosto.
Up, good technique.
Mięśnie brzucha napięte do góry, dobra technika.
Nice and smooth.
Spokojnie.
Contract that arm in.
Trenujemy ten mięsień.
Concentrate on the upper arm called the bicep. Couple more.
Koncentrujemy się na bicepsie.
Pull those abs in when you come up.
Jeszcze parę. Mięśnie brzucha napięte.
One more.
I jeszcze jeden.
Good. Let's change it to the other side.
Teraz druga strona.
Position, 2 counts up, 2 counts down.
Pozycja. Liczymy na 2 w górę i na 2 w dół.
Think up, contract, and lower.
W górę, napinamy i w dół.
Try and keep your shoulders very still, okay?
Starajcie się utrzymać ramię w spokojnym ruchu.
You want to use all bicep, no doubts.
Ćwiczymy teraz biceps.
They might do a little contraction here because they're holding it in place.
Mięśnie naramienne też mogą się napinać, bo też uczestniczą w tym wysiłku.
Up, 2, and down.
W górę, 2 i w dół.
Come on. I know you can do 8 reps.
Wiem, że zrobicie 8 powtórzeń.
Give me 2 more,
I jeszcze 2. I 1.
1 more, and then we'll go to those tricep dips.
I przejdziemy do mięśnia trójgłowego.
Excellent.
Świetnie.
If you want, place them in your lap.
Możecie położyć hantle na udach.
Slide off of the chair.
I wysuwamy się w dół i w górę.
Ready? Down, up. 8 reps. Here we go.
8 razy. W dół i w górę.
Down and up. Try and go through that full range of motion.
Starajcie się maksymalizować zasięg ruchu.
Go down and up.
W dół i w górę.
So besides lifting your body weight, you're lifting the additional weight of the hand weights.
Teraz mamy dodatkowe obciążenie w postaci hantli.
Okay, 2 more.
Jeszcze 2.
1 more.
1. I stop.
And hold. Good. Come up.
Wstajemy. I znów przechodzimy do przysiadów na jednej nodze.
We're going to go to that one-legged squat. So place one foot in front.
Gotowi?